Podłoga Celica. Będzie malowanie epoksydem. Wydaje mi się, że wszystko, co było trzeba pospawać, to pospawałem. Łaziłem po tym pięćdziesiąt razy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąty pierwszy już mi się nie chce. Wszystko jest zrobione najlepiej, jak tylko się dało. Jak ja byłem w stanie zrobić, to tak, bo zawsze się da lepiej. Eee, no co? Eee, doły tu po, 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 pozdejmowałem eee, wszystkie gumy, żeby to pomalować epoksydem na nowo i tak przykleję nowe maty. W środku nie maluję nie wiadomo jak, pomaluję tylko epoksydem tą część, plus dodatkowo tym epoksydem tam z tyłu. Biorę się teraz za odtłuszczanie. Komora, jak widać, prowizoryczna, ale tu bardziej chodzi, żeby nie tyle syf leciał wszędzie dookoła, nie leciał dookoła, tylko bardziej, żeby sobie bałaganu nie narobić w garażu, nie? Plan jest taki, że teraz epoksyd, gumy, na, potem poliuretan na spód, a komora już w kolorze. Jak będzie coś, to będę pokazywał.
Więcej na sambukol kropka p l.
Pomalowane, spoiny pozaprawiane,
Reklamie.
bo spoiny nigdy się nie pomalują dookoła, tak żeby potem nie rdzewiały. Trzeba niestety je wypędzlować, tak jak widać. Więc wszystkie spoiny ładnie popędzlowane, żeby były ładne. Wszędzie zresztą. Wyszło fajnie. I jeszcze raz. Jeszcze bagażniczek. No dobra. A, jeszcze spodek. Spód jeszcze raz do malowania, nie? To co, złącza. Wszystkie pozaciągane gumami. Nawet tam, gdzie oryginalnie tego nie było. Myślę, że wystarczająco tej gumy tu poszło z, z trzy kilo. Bo na kilogramy to jest. No dobra. Ze trzy tuby. Nie, te tuby są małe. Te tuby chyba są sześćset. Nawet tutaj wszystkie złącza takie Zrobiłem jak umiałem, uważam, że całkiem nieźle wyszło. Lepiej więcej niż za mało. No i dobra, teraz nadkola yy, wezmę baranek i nadkola będę robił barankiem, żeby yy, kamienie nie obijały.
Dzisiaj idę do domu włamywacza, ale jak mnie zobaczy, to ten film się kończy. Nie będę mogła w tamtym domu gadać, bo po prostu mega śmierdzi. I po prostu, to znaczy jest mega głośno i w ogóle nie da się. Mam tą maskę po to, bo tam maluję coś. I po prostu się nie da tam oddychać normalnie. To idziemy. Dzisiaj zobaczymy, jak tata maluje auto. Jakieś słowa?
<laughs> Nie dam rady nic powiedzieć, mam maskę.
Ja też.
Baranek w nadkolach.
Dobra, dawaj.
Tu nie na mnie, tylko tu nie. Nagrywaj. Chodź, Aniu, pokaż się jeszcze raz. <laughs> Dobrze?
Weź tutaj włóż ten karton, żebym, wiesz.
Chyba już.
Dobrze tam zrobiłeś wszędzie. Nie ma co poprawiać. Tutaj też zrobimy, co? Barankiem, o tu. Wnękę. Wnękę też barankiem zrobimy, zobacz, o tutaj.
Jak tam, panie poprawnik?
Co? Uwaga. Coś, że tu odstaje, nie mogę.
Muszę się troszeczkę odsuwać, żeby nie popsikało na kamerę. Nie wiem, czy to słychać.
Dobrze.
Tutaj?
No, po kolei jedziemy, no. Od dołu do góry, gdzie tam wolisz.
Masz osiem.
Na razie tutaj do dołu, tutaj. Na razie do dołu, nie będę. O, o tam właśnie, tutaj, na razie do dołu. W dalszej odległości trochę, nie za blisko. O tak. Dobrze widać, nie? Bo na jasne, ciemne się kładzie, to widać, gdzie przykryte, gdzie nie. Tu teraz dół. Dawaj dół. Chodź tu po kolei, jedziemy. Poczekaj, tam, tam dalej nie.
Tutaj na górze też?
Za chwileczkę będziemy przekrywali, będziemy robili.
A tu?
Też. Za dużo, za dużo. Mniej troszkę. Dobra, Ania. Uuu.
Jeszcze tu na A tu?
Nie, nie, teraz ja. Teraz, teraz tata. No to jeszcze tu, no, ostatni kawałek.
Nie. Tu nie psikasz z tej strony. Ja psikam z tej strony, ty z tamtej.
Do góry wyżej, z wyższej odległości musisz psikać. O tak. Pięknie, nie? Nie, wysoko nie, Ania, wysoko nie, bo mi brudzisz. Dobra, teraz ja. Wyłączam.
Nie, ty z tamtej strony.
Nie, ale wiesz co, ja ci pokażę, o co chodzi już, bo ja tam nie sięgniesz, bo to... Ja potem czyszczenia będę miał, wiesz? Dobra. Niedziela. <laughs> Myślałem, że dzisiaj pomaluję resztę, ale nie pomaluję, bo baranek podobno musi wyschnąć niestety, więc... Więc nie, nie pomaluję niestety, no. Zdecydowałem, że barankiem robię tylko nadkola, tak jak mówiłem. O tak, starałem się wszędzie, kurczę, uzupełnić się tylko da. Tam też jest już. <laughs> Także o tak. Chyba nie będę mył, trochę mi się pochlapało tutaj, ale chyba nie będę tego mył, bo to i tak podwozie, i tak podwozie. Tylko z przodu umyję wszędzie, gdzie tam mi się prysnęło, bo tam będzie ładny w lakier, lakierze, więc o tak. Nawet tutaj w tych wszystkich wnękach. Wcześniej było zaciągnięte gumą i jeszcze dodatkowo teraz yy... no tak o. Poliuretanem podłogę będę malował jutro. Wybrałem, że baranek maluję ciemny. Myślałem przez chwilę, że jasny kupiłem, ale na szczęście kupiłem ciemny. Bo potem jak się będzie coś odbijało, to nie będzie widać.
W Radiu Z hymn kobiecej niezależności, a co ciekawe, tę piosenkę napisał facet.
Ale jest tak ładnie, że tak by mogło w ogóle zostać bez malowania.
Napisał ją cztery lata zanim, wcześniej zanim nagrała ją Cindy. I była to bardziej rockowa, no i bardziej męska interpretacja. Cindy zrobiła to świetnie, a niebawem zaśpiewa ponownie po polsku.
No dobrze. Idę na drugą stronę, a co tam?
A inna ikoniczna piosenka w remiksie za chwilę to będzie The Sound of Silence w Radiu Z. Będzie też Bosso od
Pierwsza warstwa prawie położona. Nakładam maskę. Nagram kawałek, a co tam?
Nie nagrywam tam, gdzie maluję. <laughs> Ale to nic. Jak na pierwszą warstwę nic więcej nie trzeba. Jeszcze nadkola. No i co? Yy... Gazetę trzeba oberwać. Drugą warstwę mocniej polałem, żeby się ładnie, pięknie świeciło. Wydaje mi się, że wszędzie udało mi się dotrzeć. Nie chciałem, żeby było czarne, bo czarne to wygląda zawsze jakby było, że tak powiem, biteksem na grubo pomalowane. Tu chodziło bardziej, żeby było ładne, czyste, estetyczne. Poliuretan przemysłowy siedemdziesiąt szesnaście, antracyt. Dobra, mnie nie widać, ja tu jestem najważniejszy. Mam położone pierwszą warstwę bazy. O, jak położyłem? <laughs> Dobrze położyłem, dobrze. Muszę jeszcze dopsikać. <laughs> No dobra, mam prawie położoną pierwszą warstwę bazy.
Oczywiście, jakbym oczywiście idealnie przygotował, to by było jeszcze lepiej, nie? Ale uważam, że pięknie. To ma podobno szybko jeździć, ale chcę, żeby też wyglądało. Także zobaczymy, no. Tam się połączyło czarne z y, antracytowe z tym tym. Jeszcze muszę dopsikać drugą warstwę dalej, bo widać trochę podkładu na czubkach. Y, Dopiero na tym to widzę. Starałem się wszędzie, wszędzie ładnie dojść. Dobrze się kręci, bo kurde, wszędzie można spod spodu wypsikać, potem nie ma niespodzianek.
To takie pastylki antystresowe.
Będzie blisko tego koloru, co było kiedyś, nie? Stary kolor. Znaczy nowy kolor, o. A tu stary. Też starego nie odzyskam tutaj. Muszę gdzieś z progu go odzyskać. O tu. O tu. A. Dobra. Domalowuję tą bazę i jadę drugą warstwę. Nie ma co czekać. No to tak. Dwie warstwy już położone. Czekam, aż podeschnie. Już minęło dziesięć minut, ale to grubiej trochę pojechałem. Więc chcę jeszcze, żeby doschło trochę, tym bardziej, że u mnie nie jest dwadzieścia stopni w garażu. Ani nawet blisko dwudziestu stopni. Podejrzewam, że jest z piętnaście.
W Radiu Z czas na wiadomości.
Na razie nie wiem, jak to wygląda, bo to y, jak lakier przyjdzie, będzie widać.
Polacy pokochali Blika. W zeszłym roku płaciliśmy mu prawie dwa i pół miliarda razy, to trzydzieści siedem procent więcej niż wcześniej.
Na razie, na razie mi się podoba, bo tak.
Najczęściej wydawaliśmy w sklepach internetowych.
Ma się mi podobać. No dobra, ale o tako.
Wykorzystywał Blika do
Tam poosłaniałem trochę, dachu nie osłaniałem.
Wycofuje się z Gdańska.
Yy, no bo i tak go będę całego przygotowywał, więc wszędzie starałem się, że tak powiem, w każdy zakamarek.
Dziennika Svenska.
Tak jak ja to zrobiłem, to fabryka tego nie zrobiła w tych zakamarkach.
Mniej zamówień od samochodów
Tam wszędzie był tylko matowo. Tam ciekawie wyszło, bo tam będzie połączenie antracytu, przejście w czerwony, ciekawe będzie, no.
Z danych Eurostatu wynika, że we wszystkich pasażerów linii lotniczych w Polsce w pierwszym roku podróżowa, podróżnych czternaście procent więcej w porównaniu z tym samym
No dobra. Jeszcze odczekam z piętnaście minut. Przetrę ściereczką miejsca niektóre antystatyczną i, i co?
Meta morski kabel świata właściciela Facebooka.
I lakier barwiony. Pierwsza warstwa bezbarwnego barwionego. Jakieś wtrącenia, nawet jak są jakieś sypki, to nie ma znaczenia, bo to tylko komora silnika. Starałem się zrobić jak najładniej. Myślę, że będzie jeszcze fajniej, jak będzie druga warstwa, bo teraz jest jaśniejszy podobno. Chociaż dla mnie i tak już ciemny. Eee, daję trochę, tu mam ciemno, cholera. Przydałoby się tu jakieś światełko. Tu mam tu ciemno, jak maluję, to nie widzę, co maluję. O, tak o.
Zacnie. Jak wyjdzie tak cały samochód, to, to poproszę. <laughs> No dobra, maluję drugą warstwę.
Najchłodniej będzie na Podhalu, minus pięć stopni w Zakopanem. Śnieg się utrzyma, słoneczko będzie świeciło.
Dwie warstwy.
Perfekcyjne warunki dla narciarzy.
Czy wszędzie są dwie warstwy, tego nikt nie wie.
W Krakowie, Chorzowie, Bytomiu, Wrocławiu, Zielonej Górze, Warszawie, trzy w Szczecinie, padać będzie śnieg i na wschodzie kraju.
<laughs> Nawet wykonawca. Jeszcze trochę śmierdzi, bo jeszcze z godzinę temu może malowałem.
Za dwadzieścia siedem minut godzina Wiecie, że to jest najczęściej grana piosenka, biorąc pod uwagę wszystkie lata,
Ale ciekawie. To co, chyba rozbieramy wszystko i składamy do kupy powoli.
The Police, Every Breath You
Tu trochę ciemniej wygląda, dlatego że pod światło tu świeci, bo tu z góry lampa.
Proście.
Tu nie widać tak ten, ten koloru. Ale kolor ciekawy. Nie mam miejsca, żeby się do tyłu cofnąć. No dobra.